Lean po polsku.
Dzień dobry, Sławomir Szczepaniec, witam serdecznie wszystkich słuchaczy cyklu Kwadrans z ekspertem. Dziś będziemy mówić o jakości, dlatego że jakość jest ważna. Spotykam się z Marcelem Brzezińskim. Przedstaw się.
Witaj, Sławku. Jestem wieloletnim pełnomocnikiem do spraw jakości, menadżerem jakości, a także osobą długoletnio stażem związana z branżą automotive i przede wszystkim z działem jakości.
Zajmujesz się również A P Q P. Ja chciałem nawiązać do często spotykanego narzędzia, a może metodyki rozwiązywania problemów.
osiem D. Raport osiem D.
osiem D. Czasami zdarzają się części, które przychodzą do nas, do firmy i patrzę i widzę, że występują pewnego rodzaju wady. Na przykład nie zgadzają się wymiary. To typowe.
Tak, Sławku, wielokrotnie spotykamy się z problemami typu dostawca-klient, gdzie dostajemy niezgodne wyroby bądź odstające od naszych wymagań. Wielokrotnie też te problemy wychodzą podczas procesów produkcyjnych, kiedy są związane, związane nie tylko z dostawcą, ale także ze zmianą pewnych czynników produkcyjnych u nas. Spytałeś, co to jest raport osiem D. Tak naprawdę jest to narzędzie, ale narzędzie, które zmusza nas do myślenia i działania w sposób zorganizowany i przede wszystkim grupowy. Jak słusznie zauważyłeś, sama ideologia raportu osiem D wywodzi się z branży automotive, gdzie miała we wczesnych fazach rozwoju przełożenie w relacjach dostawca-klient. Narzędzie to wymuszało na dostawcy podejście procesowe do problemu w ramach grupy roboczej. A sam raport osiem D składa się z ośmiu kroków, które są em, dojściem do przyczyny źródłowej i jego permanentną eliminacją. Natomiast poza zastosowaniem relacja klient-dostawca możemy także rozwiązać inne problemy, problemy wewnętrzne, ale także działania związane z realizacją projektów sixsigma, Lean bądź kaizen.
Czy w takim razie możemy sami sobie wewnątrz firmy wystawiać takie raporty osiem D lub żądać tych raportów od działów?
Tak, Sławku, jak najbardziej jest to wręcz pożądane, ponieważ raport osiem D, tak jak wcześniej wspomniałem, dąży do znalezienia przyczyny źródłowej, a więc dojścia do rzeczywistego źródła powstania problemu, anomalii, tego, co generuje nam problem bądź stratę, jaką może być czas, koszty oraz poniesienie innych środków związanych z przestojem linii.
Raporty osiem D, które obserwuję pracując w przemyśle od kilku lat, różnią się od siebie. To jest bardzo ciekawa rzecz. Raz wysyłają nasz dział jakości, a raz wysyłają klient do wypełnienia u nas. Zastanawiam się, czy istnieje jakiś wzór, taki standard dokumentu, który można pobrać z sieci, który będzie idealny, prosty.
Rzeczywiście tak naprawdę nie istnieje coś takiego jak jeden format raportu osiem D. Oczywiście jak najbardziej na internecie możecie znaleźć wiele formatów raportów osiem D w różnych plikach, czy jest to Word, czy jest to Excel, Niektórzy stosują nawet pliki PowerPointa. Nie ma czegoś takiego z góry narzuconego formatu. Każda firma, w zależności od tego, co to jest za firma, jaką ma branżę i na jakie działania bardzo stawia, dowolnie przygotowuje sobie raport osiem D. Wielokrotnie nawet nie narzuca na dostawców wypełniania swojego formatu osiem D, a sprecyzowania tych działań w wewnętrznym formacie dostawcy. Możemy, tak jak rozmawialiśmy, wymienić jakby osiem głównych kroków, do których oczywiście za chwilę dojdziemy. I to raportowanie jest, tak jak mówię, związane ze współpracą między dwoma podmiotami i to oni sobie ustalają generalne wytyczne. Tak jak wspomniałem, są firmy, które wymagają i zarazem akceptują jedynie zapisanie rozwiązania w swoim formularzu i głównie są to firmy z branży automotive, ale są też firmy, które akceptują dowolny formularz klienta, a głównie zależy na podejściu pod raport osiem D i grupowe rozwiązanie problemu, tak? Wszystko zależy od poziomu standaryzacji organizacji, procesu reklamacji, a jak wiesz, w każdej firmie on jest inny.
Już wiem, że osiem D zaangażuje specjalistów z działu jakości z firmy klienta i firmy dostawcy. Tylko specjalistów z działu jakości?
Właśnie tutaj spotykamy się wielokrotnie z tym problemem, gdzie firmy nie rozumieją do końca problem solving i raportu osiem D, gdzie wielokrotnie narzuca się ten obowiązek na specjalistów z działu jakości. Tak naprawdę jest to niepoprawne myślenie, ponieważ do raportu osiem D powinna być skonstruowany zespół osiem D, czyli zespół ekspertów, osób, które mają do czynienia na, na co dzień z problemem, z procesem bądź z dostawcą i które mogą wnieść coś więcej do raportu niż tylko przedstawić pewne suche fakty i, i przedstawić raport na podstawie jednego punktu widzenia. Jest to niezrozumiałe, jak najbardziej nieakceptowalne. E, oczywiście w zależności od problemu mile widziane, a często wymagana jest obecność pracowników działu jakości. Nie tylko jako członków, wielokrotnie są to liderzy. Natomiast metodologia, o której rozmawiamy, wymusza udział pracowników z innych działów.
Zespół jest ważny. Rozumiem, że jest to zespół interdyscyplinarny. Kto w takim razie może wejść w skład tego zespołu, który będzie brał udział w rozwiązywaniu problemów metodą osiem D?
Rzeczywiście. I tutaj w skład zespołu należy angażować wszystkich pracowników firmy mających wiedzę, tak jak wspomniałem, na temat procesu bądź wyrobu, w którym wystąpił problem. Natomiast metodologia osiem D nie wymusza, że mają być to specyficzne osoby. To my właściwie jako lider grupy wybieramy osoby, które mają uczestniczyć w rozwiązywaniu problemu. I należy pamiętać, zespół zawsze ma lidera, czyli osobę, która prowadzi raport osiem D, która nadzoruje działania, ich realizację, ich timing. E, oczywiście Taki zespół ma stałych uczestników, którzy wspólnie analizują problem, takich jak inżynierowie, na przykład kierownicy zmiany, produkcji, specjaliści z różnych działów. Dodatkowo wielokrotnie pojawiają się tak zwani zmiennicy lub czasowi uczestnicy. Możemy zastosować to w szczególności do ekspertów, czyli osób z wieloletnim doświadczeniem, które mogą nam przybliżyć na przykład ustalenia z klientem, wcześniejsze specyfikacje wyrobu lub historię problemów, tak? Ale nie są to osoby niezbędne w całym cyklu rozwiązywania problemu. Pojawiają się partialnie.
Tire-tyry-dum. Kwadrans z ekspertem.
Dobrze, przejdźmy może teraz do meritum. Mówimy o raporcie osiem D. W takim razie powiedzmy, z czego on jest skonstruowany. Zauważyłem tam główne kroki, osiem głównych kroków, z tego pochodzi nazwa. W takim razie jakie to kroki i kogo angażują?
Sama nazwa raportu odzwierciedla nam osiem kroków, czyli podejście, podejścia do rozwiązywania problemu. Przede wszystkim krok pierwszy, czyli tak zwany jeden D. Są to informacje o problemie jakościowym. Bez względu, czy jest to zgłoszenie klienta, czy wniosek wewnętrzny, musimy uzupełnić informacje takie jak co to jest za problem, gdzie powstał, przez kogo został zauważony, w jakiej ilości, czy jest to komponent, wyrób gotowy, więc wszystkie informacje, które mogą nam ułatwić dojście do przyczyny źródłowej. Drugi krok jest to zebranie zespołu roboczego, a więc wszystkich tych osób, które mogą mieć wpływ na rozwiązanie problemu. Jak wspólnie wcześniej zauważyliśmy, czy to są pracownicy działu jakości, produkcji, inżynierii, logistyki. Zazwyczaj liderem zespołu jest osoba najbliższa problemowi. Może być to właściciel lub opiekun procesu, czyli na przykład kierownik zmiany, który zauważa wewnętrzny proces, problem, bądź inżynier jakości, bądź osoba od projektu, tak? trzy D, czyli trzeci krok, są to działania natychmiastowe korygujące sytuację. Przede wszystkim takie jak stuprocentowa kontrola, sortowanie części, ich naprawa lub uspokojenie zaognionej sytuacji w relacjach ludzkich, w relacjach z klientem. Wszystko, co pozwala nam natychmiastowo wyeliminować problem, ale na poziomie nie przyczyny, tylko już wystąpienia. cztery D jest to podanie przyczyny źródłowej. Najczęściej w analizie przyczyny pomaga odtworzenie problemu, wady, podjęcie głębszej analizy dzięki metodologii takiej jak pięć Y, pięć W dwa H, diagramu Ishikawy, bądź też innych narzędzi jakościowych stosowanych różnie bądź na przemian w zależności od organizacji. Następnym krokiem jest pięć D, to wdrożenie działań korygujących daną sytuację, czyli eliminujących wadę w wyrobie lub sytuacji, po, która powstała. Działania korygujące są wdrażane krótkoterminowo, o tym należy pamiętać. Nie należy stosować e, na przykład napraw, obcinania e, elementu, docinania, korygowania go w momencie, kiedy możemy go rozwiązać na poziomie permanentnym. To znaczy, proszę nigdy nie stosować działań korygujących na stałe, jako działania stałe zapobiegające wystąpieniu sytuacji. Tutaj należy zrozumieć ideologię i różnicę między działaniami korygującymi a zapobiegawczymi.
sześć D jest to wdrożenie działań zapobiegawczych, czyli takich, które wyeliminują problem na poziomie procesu. Należy pamiętać o tym, iż działania te mają odzwierciedlać się w procesie i zabezpieczyć go przed czynnikiem ludzkim. To znaczy, muszą zawsze wyłapać błąd i być w stanie zabezpieczyć przed zmianą operatora, zmianą poziomu jego wyszkolenia bądź jego gorszym dniem. Wielokrotnie firmy z branży automotive, ale nie tylko, sięgają po rozwiązania typu Poka-yoke. I tutaj warto dodać, że samo Poka-yoke oznacza z japońskiego zapobieganie błędom i odporność, czyli nieodpowiedni montaż części, nie pozwalający na popełnienie błędu. Odwrotny, zły montaż lub niewłaściwe użycie komponentu. I tutaj warto zauważyć, że swoistym przykładem takiego rozwiązania na przykład jest bankomat w życiu codziennym. Czyli dopóki nie wyciągniemy karty z bankomatu, nie wypłaci nam pieniędzy. Bądź karta SIM, którą na co dzień używamy w telefonie. Karty SIM mają odpowiednio ścięty róg, który uniemożliwia montaż w nieodpowiedni sposób karty, tylko w taki, aby chip był umieszczony w odpowiednim miejscu i był w stanie rozpoznać i odczytać go telefon. Następne siedem D. Weryfikacja skuteczności działań. Sprawdzenie, czy podjęte działania zarówno korygujące, jak i zapobiegawcze przynoszą zamierzony efekt w postaci wykrywania i eliminacji problemu u źródła. No jest tutaj bardzo istotne i ważne, aby także w przeglądzie i weryfikacji działań dokonać przeglądu aktualizacji dokumentacji. Chodzi o dokumentację taką jak plany kontroli, F M A, instrukcje stanowiskowe, dodanie wizualizacji, bądź też tak zwanych master and dummy samples, czyli sztuk, próbek wyrobu dobrego i złego. Ostatnim krokiem w raporcie osiem D są gratulacje dla zespołu. Należy zrobić spotkanie podsumowujące, docenić pracę zespołu, podziękować wszystkim jej członkom za wkład, za znalezienie czasu i dodać swoje komentarze, ale komentarze także innych pracowników. Warto także zastanowić się w tym procesie, czy problem i źródło problemu, które zostało wykryte, może wystąpić także w innym procesie bądź wyrobie i czy możemy zaaplikować tam nasze działania zapobiegawcze.
Dziękuję, omówiłeś to dosyć dokładnie. Ja dodam również informację o punkcie pierwszym. Bardzo ważna jest data, dlatego że data ustali nam punkt początkowy działań na osi czasu i do tej daty będziemy się odnosić. Zwykle jest to data zgłoszenia przez klienta?
Zazwyczaj bądź powstania problemu. Wiesz co, raczej staramy się stosować tutaj daty, kiedy wystąpił problem. Musimy troszkę umieć rozróżnić, kiedy powstał problem, a kiedy zainicjowaliśmy pierwsze działania i zespół osiem D.
Dobrze. Poszukiwanie przyczyny źródłowej. Czy to jest łatwe? Wydaje mi się, że niekoniecznie.
Odnalezienie przyczyny źródłowej, tak zwanego root cause'a, wielokrotnie jest trudnym procesem burz, analiz. Wynikać to może z wielu czynników mających wpływ na wyrób lub sam proces, w których wystąpiła wada. Dlatego metodologia osiem D wymaga zastosowania narzędzi typu pięć Y, pięć W dwa H i Ishikawa, celem których jest możliwie znalezienie i zidentyfikowanie wszystkich czynników mających wpływ na zaistniały proces. W wielu organizacjach stosuje się podejście do eliminacji wszystkich czynników mających na wpływ na wystąpienie problemu. Dzięki takiemu podejściu jesteśmy w stanie zabezpieczyć nasz proces, organizację nawet przed potencjalnym problemem, przed potencjalnymi czynnikami, które mogą wystąpić i zeliminować je aż do zera.
O problem solvingu nagrywałem już wcześniej, pięć Y a Ishikawa. Gdzie są różnice? Bo to są pozornie bardzo podobne metody rozwiązywania problemów.
Sławku, to tak naprawdę jest temat na osobny artykuł. Jest to bardzo długi i obszerny temat rozwiązywania i metodologii obu narzędzi, czyli pięć Y i Ishikawy. Ale tak pokrótce, chcąc przybliżyć Tobie i czytelników, zacznijmy od podobieństw. Obie metody zostały opracowane przez Japończyków. Obie wymagają grupowej analizy podejścia od strony burzy mózgów, tak aby poprawnie zdefiniować czynniki występujące i mające wpływ na proces. pięć Y, inaczej pięć razy dlaczego, to proste narzędzie polegające na zadawaniu pytania dlaczego. Można je tak naprawdę zastosować w każdej organizacji, w każdym problemie. Metodologia ta skłania pracowników do analitycznego myślenia, identyfikacji czynników prowadzących do źródła problemu. I tutaj możemy podać taki przykład tłustych części z prasy. Dlaczego części są tłuste? Bo jest na nich smar. Dlaczego maszyna cieknie? Ponieważ jest pęknięty przewód odprowadzający. Dlaczego jest pęknięty przewód odprowadzający? Bo został najechany przez wózek widłowy, tak? Dlaczego został najechany przez wózek widłowy? Bo jest za długi przewód i wystaje na ścieżkę komunikacyjną. Tak naprawdę Japończycy, którzy wymyślili tą metodologię, oni starają się iść głębiej niż pięć Y. Natomiast sama Ishikawa jest także zwana diagramem rybiej ości. Jest to narzędzie do analizy rozwiązywania problemu danej przyczyny, tak? Czyli zazwyczaj składa się ona z pięciu czynników, tak zwanych manpower, ludzie, methods, metody, machine, maszyny, materiał, materiały, a także management jako zarządzanie, kierownictwo. Możemy spotkać rozszerzenie o literę pięć M plus E, czyli environment, środowisko, w którym się znajdujemy. Tak naprawdę Ishikawa jest to praca grupowa przy wykresie, zaczynając od poprawnego zdefiniowania problemu na osi poziomej. Następnie należy dopisać do odpowiedniej kategorii pięć M plus E czynniki należące do nich, które mogą mieć wpływ na zaistniały problem. Po upewnieniu się, że potencjalne przyczyny zostały wysłane do odpowiedniej kategorii, zespół wybiera maksymalnie do pięciu czynników, które mogą mieć największy wpływ na powstanie problemu. Można dokonać wyboru poprzez eliminację lub dobór odpowiednich wag. Następnie podejmujemy działania co do stwierdzonych potencjalnych przyczyn i oceniamy ich skuteczność.
Względem eliminacji omawianego problemu. Największym problemem, jaki pojawia się przy tworzeniu diagramu, to wielokrotne rozterki co do kwalifikacji czynników do odpowiedniej grupy. Ale tak jak wspomniałem, to jest temat, który moglibyśmy bardzo długo omawiać.
Dział naszej firmy wyprodukował pewien komponent, a zatem lokalizujemy wadę, że ona powstała przy produkcji. Natomiast mogło się stać inaczej. Warto przejść się do magazynu, warto porozmawiać z project managerem. Być może przyczyna tkwi w złym pakowaniu paczek albo oświetleniu stanowiska roboczego. To są bardzo ciekawe aspekty. Dlaczego tak?
Zgadza się, Sławku, i tutaj ja osobiście za każdym razem polecam, aby zespół roboczy lub wyznaczeni członkowie tego zespołu udali się do miejsc potencjalnych źródeł możliwości wystąpienia problemu. A więc są to wszystkie miejsca, tak jak wspomniałeś, gdzie mogło na przykład dojść do uszkodzenia danego komponentu. Czy jest to miejsce na procesie produkcyjnym, czy na magazynie, czy podczas przenoszenia transportu z produkcji na magazyn, czy podczas pakowania. Proponuję sprawdzić wszystkie możliwości, proponuję nawet pójść dalej, czyli powtórzyć w procesie, w każdym z tych procesów zaistnienie błędu lub niezgodności na wyrobie. Wielokrotnie stosujemy podejście odtworzenia błędu, czyli uszkodzenie wyrobu bądź powstania błędu, wady tego wyrobu w taki sposób, aby mieć pewność, że jest to rzeczywiście źródło powstania problemu.
Możemy teraz porozmawiać o działaniach zapobiegawczych i korygujących, dlatego że to już nie jest przyklepywanie problemu, ale to jest raczej znalezienie przyczyny i wyeliminowanie tego problemu w sposób permanentny. W jaki sposób mam to wdrażać, aby nie pozostało jedynie na papierze?
Musisz, Sławku, przede wszystkim pamiętać, że jest bardzo istotna różnica między działaniami korygującymi a zapobiegawczymi i nie zawsze organizacje ją rozpoznają, rozumieją. Działania korygujące, tak jak wspomniałem wcześniej, to są krótkoterminowe działania mające na celu zminimalizowanie lub wyeliminowanie wykrytego problemu do czasu wdrożenia działań zapobiegawczych. Takie działania to na przykład dodatkowa kontrola, naprawa wadliwych wyrobów, uruchomienie produkcji na innej maszynie celem zapewnienia dostaw. Działania zapobiegawcze mają na celu całkowite wyeliminowanie problemu i jego zapobieganie poprzez odpowiednie dopasowanie procesu, tak? Czyli na przykład zautomatyzowanie produkcji, produkcji zręcznej, wdrożenie nowoczesnych testerów sprawdzających funkcjonalność wyrobu, yy, uodpornienie procesu na czynnik ludzki. W metodologii osiem D i raportowania podjętych działań to lider zespołu odpowiada, aby członkowie odpowiedzialni za przedsięwzięte działania wykonywali je w terminie. W wielu firmach monitoring wykonuje się także przez rejestr działań korygujących zapobiegawczych, co pozwala nam na weryfikowanie statusu i czasu realizacji. Jak wdrażać? To jest bardzo dobre pytanie. Działania muszą być realne do wykonania, akceptowalne przez kierownictwo, w szczególności patrząc od strony kosztów i efektywności. Musimy umiejętnie dobrać środki do problemu, to znaczy nie możemy przeinwestować w rozwiązania, bo nie będzie miało możliwości zaistnienia w organizacji.
Ja jeszcze chciałbym wspomnieć o F M E A, o związku F M E A i osiem D, dlatego że te informacje, które uzyskujemy w procesie problem solvingu i które zapisujemy w raporcie osiem D, mogą procentować w przyszłości.
Jak najbardziej z Tobą się zgadzam i tutaj podejście do aktualizacji dokumentów wszelakich, nie tylko takich jak F M A, ale także jak plany kontroli, instrukcje, powinny zawsze odbywać się po zakończeniu raportu osiem D, czyli w momencie, kiedy kończymy, podejmujemy aktualizację naszych działań. E, musimy mieć pewność, że nasza dokumentacja została zaktualizowana, ponieważ jest to pozostawienie historii i zapisów z tej historii z rozwiązywania problemów. Em, musimy tą wiedzę jakby oddać, sprzedać organizacji, tak? Czyli pozostawić w grupie, dzielić się z grupą, tak aby, mm, inni członkowie organizacji byli w stanie wyciągnąć z niej wnioski do innych procesów, do innych wyrobów, ale także na przyszłość. Tak? Aktualizacja F M E A powinna odbywać się grupowo, z naciskiem na wszystkie działania podjęte oraz ich efektywność. Ale F M A jest naprawdę tematem rzeka i tutaj musielibyśmy, podobnie jak pięć Y i Ishikawa, obrać nowy kurs i nowe spotkanie w tym celu. Także dziękuję Ci, Sławku, za poświęcony czas.
Ja również dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że temat zainspiruje wszystkich naszych słuchaczy. Chciałbym poprosić, jeżeli macie jakieś pytania, nasze profile na LinkedIn, możecie zadać te pytania, a my będziemy w stanie opracować nowe nagrania na tematy, które Was dotykają osobiście. Dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję.
Lean po polsku.